Chcesz w końcu ruszyć z miejsca, ale nie wiesz jak?
Na warsztatach urozmaicisz swoje portfolio o nietuzinkowe śluby i zjawiskowe sesje.
Zorganizuję dla Was inscenizację ślubów humanistycznych i wesel, abyście w praktyce mogli przećwiczyć swoje umiejętności.
Zajmę się backstage'em, by pokazać Wasze zaangażowanie i współpracę.
Na warsztatach pokażę Ci, jak pracować z parą i jak sprawić, aby film ślubny nie był nudny.
Jestem Kuba, robię backstage i będę Was wspierał w Waszej fotograficznej przygodzie.
Stworzymy dla Was spektakularną aranżację florystyczną,
która pobudzi Waszą kreatywność do twórczego działania.
W Just Wedding Workshop zajmuję się stylizacją, projektowaniem kolekcji pod sesje ślubne oraz koordynacją modelki między wizażystą i stylistą fryzur, aby osiągnąć wspólny efekt i spójną całość.